Witam wszystkich bardzo serdecznie, tu LYSERpl. Dzisiaj w takim krótkim, szybkim unboxingu, malutkim, malutkim. Kupiliśmy z Kacprem, coś nas napadło, kupiliśmy jeden blister tutaj w sklepie. Nie, nie bardzo się opłaca, według mnie kupować, bo kosztuje dwadzieścia złotych, pięć saszetek, jedna limita. Ale udało mi się wziąć dobry blister, bo limita, limitka była Marquez, nie mieliśmy jej wcześniej, więc yy, myślę, że dobrze. No i pięć paczek, nie sposób tego podzielić na dwa. Kacper wziął dwie, pacz dwie paczki i otwierał lim wyciągał limita. Ja mam trzy paczki. No jak widać, Kacprowi się dzisiaj poszczęściło co wszelkie czasy, bo trafił no dubla. Mówiłem, żebyś nagrał swoje, nie chciałeś to, nie? No i ja mam trzy paczki. Mam Falcao, blister bus Falcao, ee, Neymara i Messiego. Otwieramy po kolei. Taka dziwna paczka. No i ja wiem, że co tu, ja już wiem, co tu jest. Tu jest Townsend i tu jest logo Australii. Mm, nie było go. I tu jest mniej kart. Fred, Muslera, Torosidis, Townsend. Ktoś chce na wymianę pisać, mam na wymianę Townsenda. Eee, One to watch z Anglii. Messi. Kasper, w, w, w czym trafiłeś tego?
E, W Messi.
Messi trafił dubla. No ja nie wiem, czy trafię takie coś. Nagatomo, Inler, e, Muntari, przepraszam, Moreno, Aguero i Fernandez. Ostatnia paczucha z Neymarem. Otworzymy ją w sposób tradycyjny. Paczka idzie na zmarnowanie. Ekspert Alonso. Enyeama, Strnić, Courtois, Armero, Jagielka.
No, ja chyba dzisiaj wygrałem.
Niewątpliwie. Eee, podsumowując, limitką w blisterze był Marquez eee, i dwie karty, których nie mieliśmy. Eee, Australia i Double Trouble eee, brazylijski. Tak jak zawsze ja z Kasprem wygrywałem mm, z Brazylii, tak dzisiaj on pokazał klasę i rozprościł mi rozłożono łopatki. Eee, dziękuję wszystkim za oglądanie tego krótkiego filmiku. Zobaczymy, jak będzie coś, coś dostępnego, łatwo i fajnego do otwierania, to będziemy otwierać. Dziękuję wszystkim za uwagę, do widzenia, trzymajcie się.